Zespół pod kierownictwem pana profesora Rafała Stojko jest ekspertem w dziedzinie ratowania życia i zdrowia pacjentek technikami małoinwazyjnymi, mikrochirurgicznymi. To jest kolejna konferencja. Miałem okazję być na takiej samej konferencji rok temu. Ona oczywiście jest zorganizowana przez uczelnię. My jesteśmy partnerem w tym przedsięwzięciu i to jest powód do dumy. Powinniśmy się z tego powodu bardzo cieszyć. A przy okazji warto jest przypomnieć, że szpital w Katowicach to jest 150 lat tradycji, to jest 7000 pacjentek leczonych rokrocznie, to jest ponad 1000 zabiegów, z czego 70% to są właśnie zabiegi małoinwazyjne, mikrochirurgiczne, które tutaj stanowią podstawę wiedzy i wyznaczają trend.
Najważniejsze to dobro naszych pacjentek, bo mają możliwość być dobrze leczone zgodnie z zasadami evidence-based medicine i good medical practice. Dziewczyny są leczone w chirurgii małoinwazyjnej, czy mają dużo mniejszą traumę, dużo mniejsze cierpienia, dużo szybciej powracają do pracy i stanowią dużo mniejsze obciążenie dla systemu opieki zdrowotnej. Ja pokazywałem dane, o których rozmawiamy, te dane sprzed 8 lat, to jeszcze tylko 10% technik małoinwazyjnych przy usuwaniu macicy. Teraz po 8 latach i ogromnej, tytanicznej pracy wielu osób zaangażowanych między innymi w program dydaktyczny chirurgii małoinwazyjnej, ginekologii małoinwazyjnej, osiągnęliśmy 55%. To jest wynik, który zbliża nas do najlepszych krajów Europy Zachodniej. To, co powiedziałem, możemy już teraz wysoko uniesioną głowę trzymać i środkiem korytarza.
To, co tutaj jest pokazywane, a jest bardzo bogaty program, to wszystko jest robione, realizowane w szpitalu Zakonu Bonifratrów w Katowicach. Szpitale bonifraterskie zawsze były w elicie diagnostyki i tak też jest w przypadku ginekologii w naszym szpitalu, bo to, co jest tutaj robione, te wszystkie techniki, tym wszystkim dzielimy się i w Polsce z różnymi osobami, które chcą tą wiedzę rozwijać, które chcą doskonalić i w Polsce, i za granicą. Myślę, że ma to sens, dlatego że jeżeli ktoś coś nauczył się dobrze robić, no to niech pokaże innym, jak to najlepiej, jak da się robić.
Zakon Bonifratrów w Polsce działa już 400 lat i tam, gdzie bracia zakładali klasztor, zakładali od razu szpital. Czyli można powiedzieć, że nasze działania zawsze były związane z tym, żeby się chorymi zaopiekować, żeby dać im opiekę jak najlepszą. To jest piękne właśnie, że możemy uczestniczyć już w trzecim kongresie tutaj w Katowicach, który właśnie ma jak najbardziej za zadanie uczyć, pokazywać, dzielić się doświadczeniem po to, żeby jak najlepiej zaopiekować się pacjentem, żeby wdrażać nowe techniki, nowe sposoby leczenia, pokazywać, jak można inaczej, sprawniej i lepiej pomóc tym chorym. To, co pan profesor robi, jest dla nas czymś wyjątkowym i cieszymy się, że właśnie pan profesor jest dyrektorem medycznym w naszym szpitalu i dba o to, żeby właśnie cały szpital dobrze funkcjonował na rzecz pacjentów, szczególnie oddział ginekologiczno-położniczy, którym jest szefem, i te wszystkie nowe techniki, które też są pokazywane na kongresie, na pewno dzieją się też w naszym szpitalu poprzez nowoczesne operacje, które się tam odbywają.